Cześć kochani, dzień dobry. Nazywam się Łukasz Jakóbiak i przez dziewięć lat miałem okazję prowadzić wywiady w Kawalerce, dwadzieścia metrów kwadratowych Łukasza, ale po dziewięciu latach ta przestrzeń trochę mnie znudziła i postanowiłem zbliżyć się do swojego serca. Postanowiłem zbliżyć się do przestrzeni miłości, przestrzeni ciszy, przestrzeni boskości i mam nadzieję, że taką przestrzeń uda mi się stworzyć na Move On Camp w czerwcu, gdzie się spotkamy, na który serdecznie zapraszam, bo tam będzie naprawdę cudownie, jestem przekonany, dlatego że za każdym razem, kiedy spotykają się ludzie w pewnej grupie i intencje z każdej z tych osób płyną w tym samym kierunku, a naszą intencją będzie najprawdopodobniej zbliżenie się jeszcze bardziej ku sobie, to wtedy ta energia na takich wydarzeniach jest niesamowita. I ja też będę wspierał Was w tym, aby ta przestrzeń była cudowna, aby spotkanie również nie tylko ze mną, ale i z pozostałymi cudownymi nauczycielami, którzy będą bardzo dużo mówili na temat ruchu. Ja będę mówił troszeczkę więcej na temat ciszy w głowie, a, ale to tak naprawdę jest jedno i to samo, bo tak naprawdę puszczamy napięcia poprzez ruch po to, żeby zbliżyć się do siebie, żeby, żeby rozpoznać bardziej, kim jesteśmy poprzez rzucenie tego, porzucenie, rozpuszczenie, tudzież ukochanie tego, kim nie jesteśmy, ale nie walczenie z tym, zdecydowanie nie walczenie, bo to rodzi napięcie. E, więc będzie się dużo działo. Ja mam nadzieję, że też dołączę na inne warsztaty, innych nauczycieli właśnie, żeby się poruszać, właśnie, żeby popuszczać kolejne napięcia, które blokują nas przed doświadczaniem pełni życia. Ja natomiast za pomocą słowa, prowadzonej medytacji, za pomocą muzyki, za pomocą mojej osoby, różnych takich moich trików, które uwielbiam robić, postaram się zrobić tak, aby ta przestrzeń naprawdę nas wyciszyła, naprawdę coś puściła, naprawdę coś uzdrowiła. Będę mówił trochę o przepływie, będę mówił trochę o dostatku, bo ten dostatek jest, jest dla nas wszystkich dostępny, tylko musimy się do niego e, dostroić, dowibrować. A będę mówił o tym, co stoi właśnie na przeszkodzie w odczuciu tej boskości, którą parę razy w życiu miałem w niesamowity sposób okazję odczuć, też pewnie o tych doświadczeniach powiem. Więc widzimy się w czerwcu na Move On Camp. Ja na chwilę obecną jestem w ciepłych krajach, ta palma nie jest sztuczna, ona nie jest w moim mieszkaniu, ona jest w Meksyku, ale przyniosę, przyniosę wam trochę ciepła do Polski, chociaż w czerwcu już będzie ciepło i będzie słonecznie, mam nadzieję, więc ściskam was bardzo mocno. Zapraszam jeszcze raz bardzo serdecznie na Move On Camp, tam na pewno będzie bardzo cudownie. Do zobaczenia.